Znajdujemy się w mini zoo Kucyk w Inwałdzie i z nami menadżer parku Kasia, witam.
Witam.
Jak to wygląda z boiskiem do piłki plażowej, które powstało u Was? Czy mogą z niego korzystać również goście, którzy się tutaj znajdują?
E, tak, oczywiście. Z boiska będzie mógł skorzystać każdy, kto nas odwiedzi. E, boisko będzie również dostępne na rezerwację. E, z boiska mogą korzystać zarówno dzieci, jak i osoby dorosłe.
To jest jedno z niewielu, co prawda, takich boisk, ale świetnie utrzymane i przygotowane do grania właśnie w siatkówkę plażową, w piłkę plażową. Czy z takimi opiniami się spotykacie również w trakcie zawodów, które są tutaj organizowane?
E, tak, jak najbardziej. Właśnie odbywa się pierwszy turniej e, siatkówki plażowej dla szkół podstawowych. Mamy tutaj zaszczyt gościć szkoły z Andrychowa, szkołę numer dwa i szkołę numer cztery, szkołę z Wieprza, Inwałdu i Choczni. E, opinie są oczywiście dobre, ale to musimy poczekać na zakończenie turnieju e, i oczywiście opiekunowie tutaj e, tych drużyn na pewno coś od siebie powiedzą.
A patronatem honorowym turniej siatkówki objęła wicestarosta Beata Smolec.
Tak, dokładnie. Nagrody zostały również ufundowane przez powiat wadowicki, także za to też bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy również innym sponsorom, którzy przyczynili się do poczęstunku w dniu dzisiejszym podczas trwania turnieju, ale również oczywiście za nagrody główne, które zostaną zakupione dla szkół, które zdobędą trzy pierwsze miejsca podczas dzisiejszego turnieju siatkówki plażowej.
Ale mini zoo Kucyk w Inwałdzie to nie tylko siatkówka plażowa. Co tutaj można jeszcze robić?
Oczywiście przyjmujemy każdą grupę wiekową, począwszy od maluszków, czyli wycieczki szkolne, po starsze grupy typu seniorów, jakieś koła gospodyń. Przyjmujemy tutaj klientów indywidualnych z dziećmi. Jeżeli chodzi o atrakcje, to mamy oczywiście park zwierząt, do którego można dojechać kolejką turystyczną do Mini Zoo. Można korzystać z parku zabaw, są przejażdżki konne dla dzieci. Organizujemy tutaj różnego rodzaju pikniki, grilla, także cały czas u nas się coś dzieje.
Jestem Wiktor Badowski, mam dziś przyjemność sędziować turniej międzyszkolny tutaj na nowo powstałym boisku w Inwałdzie. Bardzo fajnie, że powstają takie nowe obiekty na gminie Andrychów, sportowe, prawda? Bardzo wysoka organizacja, bardzo fajna. Myślę, że to jest jedno z najlepszych boisk w okolicy na, na aktualny czas.